Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj Tajwolka oraz dzisiaj w studiu mam przyjemność gościć Julię Szczawińską z klasy drugiej C oraz Helenę Augustyniak z klasy drugiej B L. Więc tak dziewczyny, na samym początku możecie mi opowiedzieć, jak się zaczęła wasza historia z muzyką.
No to ogólnie u mnie to się zaczęło tak, że moja najstarsza siostra, siostra poszła <laughs> do szkoły muzycznej. Później moje kuzynki poszły, moja średnia siostra, no i później stało się, że ja trafiłam do tej szkoły muzycznej. No i tak to się u nas ciągnęło, ciągnęło i no.
Rozumiem, a u ciebie jak?
U mnie to wyglądało w ten sposób, że rodzice od bardzo długiego czasu grali w zespole muzycznym, grali gdzieś na weselach, na jakichś tam zabawach okolicznościowych i po prostu uznali, że ich córeczka też musi na czymś grać, więc po prostu <laughs> posłali mnie do muzyka.
Okej, rozumiem. A jak, his- jak sytuacja z instrumentami? Na jakich instrumentach graliście?
Ja grałam na klarnecie przez osiem lat, a jeszcze przez dwa lata grałam na fortepianie.
A ja grałam na fortepianie przez całą podstawówkę, ale w liceum zaczęłam grać też na perkusji.
Okej, a możecie mi opowiedzieć na przykład o swoich jakichś osiągnięciach? Czy macie jakieś osiągnięcia ze szkoły muzycznej, jakieś można powiedzieć konkursy, koncerty, które e, tak bardzo miło wspominacie?
No to ja dobrze wspominam, jak od czwartej klasy co dwa lata jeździliśmy wspólnie grupą na makroregiony. To jest ogólnopolski konkurs ogólnie instrument, instrumentów, no i my z klarnetami jeździliśmy. Dostaliśmy się do tego przedostatniego etapu i pojechaliśmy do Świdnicy, do szkoły muzycznej i bardzo dobrze to wspominam. Bardzo się wtedy jakby zgraliśmy całą grupą klarnetów w szkole.
Okej.
Ja bardzo miło wspominam wyjazdy z naszą nauczycielką tańca. To nie były wyjazdy, na których graliśmy na instrumentach, tylko po prostu tańczyliśmy. Ja pamię- naj, naj, najlepiej wspominam chyba Dziadka do Orzechów. To był taki bardzo amatorski, zrobiony przez właśnie naszą nauczycielkę balet. Ale sam klimat był niesamowity i naprawdę bardzo chętnie bym do tego wróciła, pomimo tego, że do tej pory nie znoszę tańców.
Okej, rozumiem. To możemy teraz zacząć właśnie temat y, naszego liceum. Y, jak się zaczęła wasza historia właśnie z muzyką y, w liceum ogólnokształcącym? Bo jednak to jest y, liceum, które za bardzo wiele wspólnego z muzyką nie ma, a jednak wy no, do, tej, do tego liceum wnieśliście jakby swoje zamiłowanie do muzyki jeszcze z podstawówki.
U mnie się to stało totalnie przez przypadek, ponieważ moja starsza siostra jest teraz w czwartej klasie. No i profesor Olkowski wiedział, że grała na saksofonie. Zapytał się mojej siostry, czy gram na klarnecie, czy gram na jakimś instrumencie. Moja siostra powiedziała, że gra na klarnecie i profesor Olkowski przyszedł do mnie z prośbą, czy mogłabym przynieść klarnet i zagrać w przedstawieniu. No zgodziłam się, no bo też fajne wspomnienie.
Okej, a...
No u mnie to wyglądało w ten sposób, że na początku roku szkolnego w pierwszej klasie zgłosiłam się do profesora Olkowskiego jako osoba, która może pomagać w przedstawieniach grając na fortepianie. Ale że już y, mamy w szkole jedną pianistkę, która dużo się udziela, Nele Walendzik, bardzo pozdrawiam, to y, profesor Olkowski po prostu powiedział, że nie mamy kogo na perkusji, więc ja uznałam, aha, okej, no można spróbować. Na początku kompletnie nie wiedziałam, co robię, oczywiście jak to, jak to amator, ale później z czasem zaczęłam łapać taki rytm, zaczęłam sama się uczyć niektórych rzeczy. Ostatnio zaczęłam też chodzić na lekcje, więc mam też taką ala profesjonalną pomoc i no myślę, że to wszystko zmierza w dobrym kierunku.
Okej. Słyszałem, że nagrywaliście razem we dwójkę muzykę do przedstawienia, które właśnie było w naszej szkole, do fotografii z Kocka. Jak właśnie wyglądał ten proces nagrywania muzyki? Czy może nagrywaliście to w jakimś profesjonalnym studio, czy może w domu, czy w szkole?
Nagrywaliśmy to w szkole na dole.
Czyli w studiu naszym muzycznym po prostu.
Tak. I wyglądało to tak, że po prostu profesor Olkowski powiedział, że mamy przyjść. Tam profesor miał swój sprzęt, ja się nagrywałam, potem się Helena nagrywała i tak na zmianę dogrywaliśmy sobie partie, pojedyncze jakby nuty i, i tak się to...
Okej, rozumiem. A bo jesteście teraz dopiero w drugiej klasie, zostały jeszcze przed wami tak naprawdę, można powiedzieć, dwa lata edukacji w naszym liceum. Czy macie jeszcze jakieś plany w przyszłości się też udzielać właśnie w szkole z waszym no, doświadczeniem muzycznym?
Jasne, jeżeli będzie trzeba albo ktoś nas o to poprosi, to ja zawsze jestem, tym bardziej, że ja bardzo lubię grać na swoim instrumencie i chciałabym cokolwiek kontynuować w stronę grania na klarnecie, ponieważ nie mogłam tego kontynuować w liceum muzycznym, tak chciałabym to jakkolwiek tutaj kontynuować.
Okej, a można tak już zacznę może o waszym życiu właśnie po liceum. Czy macie w planach właśnie po skończeniu edukacji w naszej szkole z muzyką mieć jakby swoje życie dalej związane? Czy zamierzacie może powiedzmy zostać może jakimś muzykiem, czy może grać w naszej filharmonii sudeckiej, czy zamierzacie już z tą muzyką skończyć?
Powiem, że ciężko zostać kimś więcej w muzyce, jeżeli się nie ma tego wykształcenia muzycznego po liceum, bo na studia muzyczne się nie dostaniesz, do filharmonii cię nie, nie wezmą, bo są osoby, które mają większe doświadczenie i są bardziej profesjonalne. My, ja na przykład nie grając, nie chodząc na muzykę, na te lekcje na przykład dwa razy w tygodniu po czterdzieści pięć minut i nie ćwicząc codziennie po godzinie, nie mam już tej kondycji i no nie gram już tak dobrze, jak grałam dwa lata temu.
A u ciebie jak wygląda sytuacja?
Wiesz co, zależy w sumie o co pytasz, bo jeśli pytasz o zawód muzyka, jako właśnie granie w filharmonii, czy właśnie przygrywanie na jakichś weselach, czy coś takiego, no to myślę, że to nie jest za bardzo moja bajka, ale jeśli chodzi na przykład takie koncertowe, rockowo-metalowe granie, to pewnie jak najbardziej, no bo właśnie y, ostatnio sobie kminiliśmy z członkami zespołu jakieś takie fajne, mocniejsze brzmienia i myślę, że po szkole fajnie by było też założyć swój własny zespół, żeby to jakoś też można na tym zarobić.